Szczęść Boże, witajcie. Zapraszam na kolejne spotkanie z cyklu Dekalog Świętego Jana Pawła drugiego. Tydzień temu zakończyliśmy nasze rozważania dotyczące pierwszego i drugiego przykazania Dekalogu. Dziś i za tydzień przyjrzymy się bliżej trzeciemu przykazaniu Dekalogu, zamykając jednocześnie w ten sposób rozważania dotyczącej, dotyczące pierwszej tablicy Dekalogu, które ukazują tajemnicę relacji pomiędzy Bogiem a człowiekiem. Wokół trzeciego przykazania Dekalogu, które nakazuje świętować Dzień Pański, pojawiło się wiele pytań i wątpliwości, szczególnie w ostatnim czasie, w związku z przeżywaniem chociażby niedzielnej Eucharystii w czasie pandemii. O tym porozmawiamy trochę więcej za tydzień, ale już dzisiaj chciałbym przypomnieć stanowisko rzecznika Konferencji Episkopatu Polski, który wyraźnie wskazał, iż dyspensa od niedzielnej, od niedzielnego udziału w Eucharystii jest przywilejem, a nie obowiązkiem dla człowieka wierzącego. Z drugiej strony jednak czas pandemii przypomniał nam może o idei Kościoła domowego, przeżywaniu religii, przeżywaniu wiary, swojej relacji z Panem Bogiem w łonie rodziny. I o tym powiemy w drugiej części spotkania. Na początku chciałbym zacząć w ogóle od samej idei i znaczenia Dnia Pańskiego, a także poszukiwania odpowiedzi, dlaczego jego przestrzeganie, świętowanie znalazło się wśród przykazań Dekalogu. Znaczeniu niedzieli w życiu chrześcijanina, chrześcijanina święty Jan Paweł drugi poświęcił specjalny dokument, list apostolski Dies Domini, i to właśnie z niego głównie będziemy czerpali podczas dzisiejszego spotkania. Między innymi tak pisze święty Jan Paweł drugi. W rzeczywistości całe życie człowieka i cały ludzki czas powinien być przeżywany jako akt uwielbienia i dziękczynienia składanego Stwórcy. Jednakże więź człowieka z Bogiem musi się wyrażać także w chwilach szczególnej modlitwy, aby stawać się głębokim dialogiem ogarniającym wszystkie wymiary osoby. Dzień Pański jest dniem najpełniej wyrażającym tę więź. W tym dniu człowiek wznosi swój głos do Boga, stając się rzecznikiem całego stworzenia. Dzień ten przypomina bowiem, że wszechświat i historia należą do Boga, a człowiek nie może wypełnić swojej misji współpracownika Stwórcy w świecie, jeśli wciąż na nowo nie uświadamia sobie tej prawdy. Zatem święty Jan Paweł drugi pokazuje nam, że źródło e, przeżywania Dnia Świętego, świętowania niedzieli bierze swój początek z tajemnicy miłości Boga, który pragnie wchodzić w głęboką relację miłości i przyjaźni z człowiekiem. By to jednak mogło się stać, potrzeba stworzenia pewnej przestrzeni i nią jest właśnie Dzień Święty.
To przykazanie było rewolucyjne w czasach, kiedy zostało ogłoszone. Kiedy popatrzymy chociażby na relacje ludów ościennych, z którymi sąsiadował Izrael, ich relacja do bóstw była bardziej przepełniona lękiem niż miłością. Składali co prawda ofiary, ale aby zapewnić sobie błogosławieństwo, przebłagać za swoje grzechy lub też obłaskawić bóstwo. Wielu pogan nie myślało o tym, aby wchodzić w relację przyjaźni z bóstwem. Te relacje, jak wspomniałem, przepełniał lęk i strach. Natomiast Bóg pragnie być w głębokiej relacji z człowiekiem, relacji miłości i dla, tej, dla budowania tej relacji ustanawia święty dzień. W Starym Testamencie był to szabat i święty Jan Paweł drugi tak mówi o jego znaczeniu w życiu człowieka. Podkreśla to już Stary Testament, gdy wskazuje, że przykazanie dotyczące szabatu wiąże się nie tylko z tajemniczym odpoczynkiem Boga po, po dniach twór, twórczego działania, lecz także z wybawieniem, jakie Bóg ofiarował Izraelowi przy wyzwoleniu go z niewoli egipskiej. Bóg, który odpoczywa siódmego dnia, radując się swoim stworzeniem, jest tym samym Bogiem, który objawia swą chwałę, wyzwalając swe dzieci z ucisku faraona. W jednym i w drugim przypadku można by powiedzieć, posługując się obrazem chętnie stosowanym przez proroków, że Bóg objawia tu się jako oblubieniec wobec swojej oblubienicy. A zatem przede wszystkim papież pokazuje, że Dzień Święty to dzień dziękczynienia i uwielbienia Pana Boga za dzieło stwórcze. O znaczeniu tej, tego, tej modlitwy mówiliśmy chociażby w kontekście pierwszego i drugiego przykazania, że to przestrzeń kształtowania autentycznego relacji, autentycznej relacji z Panem Bogiem, autentycznego obrazu Boga w naszym sercu. Z drugiej strony ten niedzielny odpoczynek, który człowiek wierzący podejmuje na wzór Boga, jest także takim papierkiem lakmusowym, co stanowi centrum mojego życia. Czy przypadkiem miejsca Boga nie zajmuje troska o dobra materialne, praca, o czym także mówiliśmy w poprzednich spotkaniach. Ale Dzień Święty przypomina także o dziele zbawienia, to znaczy wejścia Boga w historię człowieka. O to, że Bóg nie pozostawia człowieka samego, a z drugiej strony człowiek tylko w Bogu może pokładać swoją ufność i poczucie bezpieczeństwa. I to znowu niedziela pokazuje nam, do czego jest przywiązane nasze serce, gdzie szukam pokoju, gdzie szukam nadziei. Z jednej strony pokazuje, ale także kształtuje w nas tą postawę. I w końcu niedziela jest przypieczętowaniem przymierza, tego obrazu, o którym mówił święty Jan Paweł drugi, oblubieńca i oblubienicy. Przypomina o przeżywaniu swojej wiary jako relacji osobowej pomiędzy Bogiem a człowiekiem.
I tak podsumowuje święty Jan Paweł drugi te myśli dotyczące szabatu. Tak więc nakaz świętowania szabatu, który w pierwszym przymierzu przygotowuje niedzielę nowego i wiecznego przymierza, sięga korzeniami do samej istoty Bożego zamysłu. Właśnie dlatego nie został umieszczony wśród zwykłych przepisów kultowych, jak wiele innych nakazów, ale jest częścią dekalogu, dziesięciu słów, stanowiących filary życia moralnego, zaszczepionego w sercu każdego człowieka. Zatem święty Jan Paweł drugi pokazuje wyraźnie, że ten dzień święty jest kluczowym w przeżywaniu naszej relacji z Bogiem, ale jednocześnie pokazuje nam, że szabat był tylko przygotowaniem do przeżywania niedzieli. I tak pisze o tym we wspomnianym dokumencie Dies Domini. Ze względu na tę zasadniczą więź trzeciego przykazania z pamięcią o zbawczych dziełach Bożych, chrześcijanie dostrzegają wyjątkowość i odmienność nowej i ostatecznej epoki rozpoczętej przez Chrystusa. Postanawiają świętować pierwszy dzień po szabacie. To w nim bowiem dokonało się zmartwychwstanie Pana. Paschalne misterium Chrystusa jest bowiem pełnym objawieniem misterium początków, zwieńczeniem historii zbawienia i zapowiedzią eschatologicznego końca świata. To, czego Bóg dokonał w stworzeniu i co uczynił dla swego ludu, wyprowadzając go z Egiptu, dopełniło się w śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa, choć ostatecznie wyrazi się dopiero w momencie paruzji, kiedy On przyjdzie chwale. A zatem szabat ustępuje miejsca Chrystusowi, którego zapowiadał. Niedziela zaś staje się szczególnym dniem przeżywania relacji z Chrystusem. I papież pokazuje tutaj, że niedziela wypełnia to wszystko, co zapowiadał szabat. Szabat sięgał do tajemnicy stworzenia, natomiast Chrystus przychodzi na świat i odnawia to stworzenie. Najpierw przez tajemnicę wcielenia, kiedy podnosi godność człowieka, która została zraniona przez grzech, i przez swoją śmierć i zmartwychwstanie odnawia całe stworzenie. Ta myśl, która wielokrotnie powraca u świętego Pawła, że jesteśmy już nowym stworzeniem. Po drugie, szabat przypominał o wyjściu Izraelitów z Egiptu. I tu znowu Chrystus, chociażby przez cuda i znaki, których dokonuje w szabat, przypomina o zbawczym, zbawczej miłości Boga. No i znowu podprowadza nas do tej największej tajemnicy, śmierci i zmartwychwstania, w której Chrystus wyprowadza człowieka z największej niewoli, jaką jest niewola grzechu, i przeprowadza nas do ziemi obiecanej, otwiera nas bowiem na perspektywę życia wiecznego. Ale niedziela jest związana nie tylko z tajemnicą zmartwychwstania. Jest ona związana także z tajemnicą Kościoła. I tak pisze o tym święty Jan Paweł drugi.
Wedle zgodnego świadectwa Ewangelii zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa nastąpiło w pierwszy dzień po szabacie. Tego samego dnia zmartwychwstały ukazał się dwóm uczniom na drodze do Emaus i objawił się jedenastu apostołom jednocześnie. Osiem dni później, jak zaświadcza ewangelista Jan, gdy uczniowie znów byli zgromadzeni, Jezus przyszedł do nich i dał się poznać Tomaszowi, ukazując ślady swojej męki. Była niedziela, dzień Pięćdziesiątnicy, pierwszy dzień ósmego tygodnia po żydowskim święcie Paschy, kiedy przez zesłanie Ducha Świętego wypełniła się obietnica, jaką Jezus dał apostołom po zmartwychwstaniu. Był to dzień pierwszego przepowiadania i pierwszych chrztów. Piotr ogłosił zgromadzonym tłumu, tłumom, że Chrystus został wskrzeszony z martwych, po czym ci, którzy przyjęli Jego naukę, zostali ochrzczeni. Była to epifania Kościoła objawiającego się jako lud, w którym rozproszone dzieci Boże, mimo wszystkich dzielących je różnic, gromadzą się w jedności. A zatem papież pokazuje nam, że niedziela jest przypomnieniem wydarzenia chrztu, jest też objawieniem tajemnicy Kościoła. Zatem niedziela, podobnie jak w Starym Testamencie szabat, który podkreślał znaczenie przymierza, czyli tożsamości narodu wybranego, dla nas jest dniem, w którym odkrywamy wciąż na nowo i, pod, i, i pogłębiamy naszą świadomość tego, że jesteśmy dziećmi Bożymi. W końcu niedziela jest także zapowiedzią wiecznej chwały. Jest, jest tym tajemnicą ósmego dnia tygodnia, to znaczy wiecznego przebywania w jedności z Bogiem. Zatem widzimy, że przeżywanie Dnia Pańskiego kształtuje naszą wiarę, ale także z tego, jaka jest nasza wiara, będzie wynikało przeżywanie Dnia Świętego. Widzimy tutaj takie sprzężenie zwrotne, ale zasadniczo kluczowy punkt w budowaniu naszej relacji z Bogiem. Zastanówmy się więc, jak przeżywać ten dzień, aby on umacniał moją wiarę. Tak pisze o tym święty Jan Paweł drugi. Tak niedziela jest dniem wiary. Podkreśla to fakt, że podczas liturgii eucharystycznej, podobnie zresztą jak w uroczystości liturgiczne, odmawia się wyznanie wiary. Credo, recytowane lub, śpie- lub śpiewane, uwypukla charakter chrzcielny i paschalny niedzieli, czyniąc z niej dzień, w którym człowiek ochrzczony w szczególny sposób odnawia postanowienie wierności Chrystusowi i Jego Ewangelii. Z nową mocą uświadamia sobie przyrzeczenia chrzcielne. Przyjmując słowo i spożywając ciało pańskie, patrzy jakby w oczy samemu zmartwychwstałemu Jezusowi, obecnemu w świętych znakach, i razem z apostołem Tomaszem wyznaje: Pan mój i Bóg mój. A zatem w centrum świętowania niedzieli jest Eucharystia. I tak jak zapowiadałem na początku, o tym więcej powiemy za tydzień. Ale Przeżywanie Eucharystii nie wyczerpuje tego, w jaki sposób możemy przeżywać Dzień Pański. I dalej święty Jan Paweł drugi pisze tak. Na przykład zwykłe spotkanie rodziców i dzieci może stać się sposobnością nie tylko do wzajemnego otwierania się na siebie i do dialogu, ale także do wspólnej, głębszej refleksji, która pozwala wprowadzać pewne elementy formacyjne. A czy do programu tego dnia nie można by włączyć, w miarę możliwości także w życiu ludzi świeckich, specjalnych form modlitwy, zwłaszcza, zwłaszcza uroczystych nieszporów, jak również przeznaczyć trochę czasu w przeddzień niedzieli lub w godzinach popołudniowych na katechezę, która przygotuje serce chrześcijan do przyjęcia samego daru Eucharystii i stanie się jej dopełnieniem. A zatem papież pokazuje nam, że niedziela ma być przede wszystkim czasem modlitwy, modlitwy wspólnotowej rodziny. I tutaj takie piękne świadectwo moich przyjaciół, których niejednokrotnie odwiedzałem po niedzielnej mszy świętej. Zawsze zostawiali uchylone drzwi, abym mógł spokojnie wejść. I pewnego razu, kiedy przyjechałem dość szybko za nimi z kościoła, stałem się świadkiem wyjątkowej sceny, kiedy cała rodzina klęczała w sypialni rodziców i modliła się wspólnie. Poczekałem, aby spokojnie zakończyli modlitwę. Dla mnie to było wyjątkowe świadectwo wspólnej modlitwy rodziny. I potem w tej samej rodzinie czas śniadania, który trwał kilka godzin, ponieważ był czasem rozmowy. Rozmowy, dzielenia się życiem, na które bardzo często nie ma czasu w ciągu tygodnia z powodu różnorodnych obowiązków. Także dyskusja nad usłyszanym Słowem Bożym w niedzielę. To była też przestrzeń poznawania siebie nawzajem, ale także formowania ludzkich sumień, serc. I to myślę, że to jest, jest to klucz do przeżywania niedzieli, do właśnie budowania relacji, ale także kształtowania takiej, takiej katechezy, którą rodzice czynią dla dzieci, ale często także dzieci mogą ją prowadzić dla rodziców. Druga rzecz to chociażby pielęgnowanie tradycji. To znowu okazja do katechezy i formacji. Przeżywamy adwent, wspólne przygotowanie wieńca adwentowego. To był, to jest dobry sposób na przeżywanie na przykład pierwszej niedzieli adwentu, która za nami, ale, ale to, to, to jest pewien, pewna myśl. Teraz przed nami święta Bożego Narodzenia, przygotowanie choinki i tu znowu omówienie jej symboliki i znowu okazja do katechezy. Potem chociażby Wielki Post, święta wielkanocne. To, to zaproszenia, by wykorzystywać takie momenty do, do tłumaczenia dzieciom dzięki tradycji prawd wiary. To także zachęta do tego, aby może w tym dniu poczytać jakąś wartościową książkę, obejrzeć wartościowy film, potem przeprowadzić przeprowadzić jakąś dyskusję. Więc widzimy, że to może być czas do tego, aby szukać też odpowiedzi na pytania, to o czym mówiliśmy wcześniej, że kryzys wiary rodzi się z naszego zaniedbania formacji religijnej. Niedziela powinna być dniem, w którym my troszczymy się o swoją formację religijną. Ale to nie tylko to. Dalej święty Jan Paweł drugi mówi: odpoczynek niedzielny pozwala sprowadzić do właściwych proporcji codzienne troski i zajęcia. Rzeczy materialne, o które tak bardzo zabiegamy, ustępują miejsca wartościom duchowym. Osoby, wśród których żyjemy, odzyskują prawdziwe oblicze, gdy się z nimi spotykamy i nawiązujemy spokojną rozmowę. Możemy także odkryć na nowo i zachwycić się głęboko pięknem przyrody, zbyt często niszczonym przez ludzką żądzę panowania, która zwraca się przeciwko samemu człowiekowi. Zatem popatrzmy, że Pan Bóg daje nam ten dzień z jednej strony, abyśmy wypoczęli fizycznie. Człowiek bardzo mocno tego potrzebuje, odpoczynku, także nabrania dystansu do tych problemów, spraw, pośród których jest. Może też zastanowienia się, poszukania głębszych przyczyn pewnych kryzysów, trudności, które gdzieś przeżywa. Takiego momentu zatrzymania, refleksji, zastanowienia się nad swoim życiem. I z drugiej strony papież pokazuje także, że człowiek odkrywa piękno przyrody. Pamiętajmy, że to właśnie to objawienie naturalne jest jakby pierwszym, pierwszą przestrzenią, w której Bóg objawia się człowiekowi, ale także odkrycie tego piękna będzie wyrabiało w nas autentyczną troskę o świat przyrody. A zatem widzimy, to jest ten drugi wymiar przeżywania Dnia Pańskiego, który mówi święty Jan Paweł drugi. To pewien, pewien dystans, refleksja i ustosunkowanie się do, do troski, do codziennych spraw, ale także na nowo odkrycie tajemnicy daru, jakim jest świat, w którym żyjemy. I w końcu trzeci wymiar, na który zwraca uwagę święty Jan Paweł drugi. Eucharystia jest urzeczywistnieniem i zapowiedzią braterstwa. Msza święta niedzielna wzbudza falę miłosierdzia, która ma przenikać całe życie wiernych. Przede wszystkim zaś kształtować sam sposób przeżywania pozostałej części niedzieli. Skoro jest to dzień radości, to chrześcijanin musi ukazywać przez konkretne postępowanie, że nie można być szczęśliwym bez innych. Niech rozejrzy się dookoła, aby odszukać ludzi, którzy mogą potrzebować jego solidarności. Może się zdarzyć, że w jego najbliższym sąsiedztwie albo w kręgu znajomych są ludzie chorzy, starzy, dzieci, imigranci, którzy właśnie w niedzielę szczególnie boleśnie odczuwają swoją samotność, ubóstwo i cierpienie. Papież pokazuje, że niedziela jest także zachętą do odkrywania wciąż na nowo i budowania relacji, szczególnie z osobami chorymi w podeszłym wieku.
To, to jest też obraz niedzieli, która dla mnie też z dzieciństwa była zawsze dniem, w którym odwiedzaliśmy dziadków. To był dzień pielęgnowania tej, tej wyjątkowej relacji. Jak dzisiaj to wygląda? Czy właśnie rodzice jeżdżą ze swoimi dziećmi do swoich rodziców, czy pielęgnują te relacje? To zachęta do tego, aby odwiedzić swoich bliskich, którzy są może w szpitalu, w domu spokojnej starości, w hospicjum. Przyjść z bardzo konkretną pomocą, którą jest nasza obecność. To także okazja do tego, aby może podjąć jakiś wolontariat właśnie we wspomnianych miejscach, szpitalu, hospicjum, a może chociażby w domu dziecka, aby spędzić ten czas ze swoimi nie tylko najbliższymi, ale także tymi, którzy potrzebują tego szczególnego doświadczenia miłości. Dzień święty bierze się z miłości Boga do człowieka. Człowiek doświadcza tej szczególnej miłości, ale tą miłością ma się także dzielić z drugim człowiekiem. Na koniec jedno pytanie. Spróbuj zobaczyć wstecz kilka niedziel, w jaki sposób je przeżywałeś, co stanowiło istotę Dnia Pańskiego. I zastanów się, jak to wszystko wygląda w świetle tego, co przed chwilą usłyszałeś. Tych wskazań, które przypomniał nam święty Jan Paweł drugi, a na kartach Pisma Świętego pozostawił nam Pan Bóg. Dziękuję za dziś i zapraszam już za tydzień.